Testowałem już wiele tanich konsol do rozgrywki, można rzec retro bądź przypominającą retro. Mieliśmy już różnego rodzaju handheldy, lepsze i gorsze. Tanią konsolę G1, konsolę w joysticku. Była też mata do tańczenia, która też można zaliczyć jako coś, w co można zagrać, tyle że nogami. Ale rynek oferuje nam coś jeszcze, coś, czego brakowało mi. Więc oficjalnie przedstawiam test konsoli Overmax. Tak, nikt się nie pomylił, to tańsza podróbka Nintendo Wii. Nawet wygląd ma podobny. Dzisiaj kosztuje coś koło 40 zł. Na samym początku pojawienia się owej konsoli jej cena wynosiła znacznie więcej. Producent oferuje nam rozgrywkę, można rzec, podobną do Wii, czyli zabawę ruchową i ze znajomymi. Czy rzeczywiście w praktyce okaże się tak? Więc zobaczmy, czym kusi pudełko przed przystąpieniem do testu. Od prawej wireless, to oznacza, że cała rozgrywka jest bezprzewodowa. W rzeczywistości nie jest to Bluetooth, a IRDA. Dalej mamy jednego gracza, dwóch graczy, symbol głośnika. To są te głośniki, które mają udawać głośniki z Wii. No i największa zachęta, granie ruchowe poprzez wbudowany sensor ruchu. Tym też się później zajmę. 85 gier wbudowanych, super. No i oczywiście mamy instrukcję, która jest dosyć szczegółowa i o dziwo nie udaje niczego, wyjaśnia wszystko po kolei. Jeśli chodzi o kontrolery i tak dalej, całą rozgrywkę, sposób podłączenia do TV. Oczywiście jest to AV, nie HDMI, ale biorąc pod uwagę cenę, chociaż na samym początku, kiedy te konsolki wychodziły, kosztowała trochę pieniędzy mimo wszystko. Nie była najtańsza. Co ciekawsze, mamy tutaj opisane wszystkie gry po kolei, czyli wszystko powinno być wiadome. Niczego tutaj przed nami nie ukrywają. Jak się później okaże, coś jednak ukrywają. No i najlepsze są te certyfikaty. Gra została sprawdzona. Nawet mamy tutaj mały certyfikat ISO 9001, więc dzięki tym certyfikatom konsola jest teoretycznie bezpieczna. Nic nam się nie stanie, nie wybuchnie nam, nie wyrośnie nam druga ręka i wszystko powinno być ok. Więc patrząc po pudełku, powinien zapowiadać się świetny test. W pudełku mamy samą konsolę, która stylistycznie przypomina Wii. Mimo wszystko jest wykonana dość solidnie, plastik jest gruby, nie trzeszczy i nie pachnie dziwnie. Z tyłu znajdziemy wejście na zasilacz, dodam, iż konsola działa też na baterię. Dalej mamy wejście AV, cóż, bez odpowiedniej przejściówki nie odpalimy jej. Oprócz tego mamy dwa piloty, które służą jako kontrolery i mały kontroler, który służy jako kontroler.
Dalej mamy plastikowe akcesoria, które możemy montować w zależności w co gramy. Więc przejdźmy do rozgrywki ruchowej. Mamy tutaj kilka gier, które korzystają z pewnej części zamontowanej w kontrolerze, o której wspomnę potem. Więc mamy tutaj takie gry jak golf, baseball, boks, tenis stołowy, tenis ziemny i tak dalej. I tutaj zaczyna się niestety narzekanie. Czasami konsola reaguje na ruch, a czasem nie. Do tego jest dość spory czas reakcji. Jedyną grą, w którą fajnie mi się grało, był golf. Konsola dość dobrze reagowała na mój ruch i to było całkiem przyjemne doświadczenie. W innych grach zauważyłem dużą losowość i właśnie przechodzę do tego. Konsola nie oblicza naszego położenia, tylko i wyłącznie reakcję ruchową. Czyli w praktyce nie wie, gdzie się znajdujemy, więc smeczowanie czy posyłanie piłki gdzie chcemy, bądź kontrola za pomocą ruchu pilota jest niemożliwa. Może wyjaśnię to dokładniej, rozbierając konsolę.
Tak właśnie wygląda ta konsola w środku. Jak widać, wielkość i rodzaj płytki drukowanej nie bardzo odbiegają od tanich podróbek za 30 zł bądź więcej albo mniej. Ale co odpowiada za ruch? Otóż ta jedna mała rzecz. No, teraz widać dobrze. Jest to przyspieszomierz, który zlicza nasz ruch i reaguje na każdy ruch naszej dłoni. Niestety konsola potrafi wykryć tylko nasz ruch, nie potrafi obliczyć, gdzie aktualnie się znajdujemy, bo brakuje jej dodatkowego sensora bądź jakiegoś czujnika, który by za to odpowiadał i który by obliczał, gdzie aktualnie się znajdujemy, więc wszelakie ruchy są po prostu losowe, jak to bywa w tego typu urządzeniach.
I oto wszystko się wyjaśniło, ale oprócz tego, że konsola posiada gry ruchowe, to również posiada te zwyczajne, które nie wykorzystują przyspieszomierza. Ok, więc jesteśmy w dodatkowej, bonusowej zawartości tak zwanej. No dobrze, więc sprawdźmy, co tutaj mamy. Więc na pierwszy rzut oka od razu widać, że są gierki homebrew i chyba nie będą zbytnio nowatorskie. Ok. Mamy sudoku, nic specjalnego. Co ciekawe, tutaj możemy wyjść z gry za pomocą kontrolera. Świetna sprawa. I tak, za każdym razem, kiedy będziemy wchodzić do gry, będziemy mieli tą planszę. Ok, więc to jest gra logiczna w stylu Harvest Moon. To znaczy ten ludzik wygląda, jakby wyszedł właśnie z N64 i przyszedł na tą konsolę.
1100 podłóg. To jest kolejna nowatorska gra. W dużym cudzysłowiu. I znowu mamy tego samego gościa i ten sam... Okej, szczerze nie chce mi się w to grać. Zastanawiam się, po co ciągle oni te same schematy powtarzają. Nie mogą... Czy naprawdę oni są tacy leniwi? Okej, pierwsza gra, która wygląda w miarę. W to już można by było pograć, zakładając, że nie byłoby nic innego. Albo by wysiadł prąd. Bo ta gierka jest na baterię. Okej. Kolejna gra. Ekstremalna pamięć. Więc mamy określony czas, żeby to zapamiętać i utworzyć pary. Pewnie dla małych dzieci dosyć ciekawa gra. O ile będą chcieli w to grać. Ja znowu nie. Ech. To nie jest nic fajnego. Okej. Wow. Dobrze. Następna gra. Nie wiem, czy ktoś zauważył to samo co ja. To jest ogólnie bardzo śmieszna wojna, ale mimo wszystko wojna. A to jest taka muzyka, jakbyśmy łowili właśnie ryby. Super. No dobrze. Jest dużo gier i nie ma sensu nawet przy jednej grze siedzieć dłużej niż kilka sekund. Może chociaż jedna taka gra będzie, przy której będę chciał spędzić więcej czasu. Okej. Motyw ciekawy.
Ok, przez chwilę się zawiesiła konsola. Myślałem, że będę musiał już resetować. Właściwie grałbym w to. Gra nie jest taka zła. Dobrze, dziewiąta gra. Homeward Journey? Dobra, rozumiem już. Więc owca nie może się zatrzymywać. Musimy ją doprowadzić tak, żeby trafiła w to miejsce. I to właściwie tyle. To jak jest ciekawa, niech sobie każdy sam oceni. Bo ja już chyba nie potrafię. Niszczyciel balonów. Znowu będzie ten sam gościu co zawsze w czapce? Czy może jego... Chciałem powiedzieć klon i właśnie to jest coś podobnego. Widać w świecie tych twórców czapki są bardzo modne. Okej. 11. gra. Zapowiada się coraz lepiej. Okej. Więc jesteśmy małym króliczkiem i wszystkich okładamy jakąś ciężką metalową kulą. A kiedy dotkniemy kogokolwiek, zostajemy spaleni, chociaż nie ma ognia. To jest poza moją logiką. Dobra, kolejna gra. Dobrze, wiem, że mam tak trzymać. Okej, znamy tą grę z Windowsa, z jego pierwszych części wersji, więc sobie odpuścimy. Kobank? Tak to się czyta? Okej.
No więc to jest gra logiczna. Chyba każdy wie, na czym polega, więc musimy w jakimś określonym rzędzie ułożyć nasze kulki, zanim zrobi to nasz przeciwnik. Dobrze, następna. Kolejne strzelanie do balonów. Ciekawe, jakie będzie tym razem. I znowu ten sam gość. Tylko tym razem muzyka jest trochę bardziej psychodeliczna i balony inaczej wyglądają. Właściwie to miałem nadzieję, że te schematy nie będą się powtarzały. Chyba na bombę nie można trafić. Że może skoro się robi konsolę, nie przenośną konsolę, w której tak jest, to może tym razem będzie trochę bardziej nowatorskich rzeczy. W sumie nie liczyłem na to, kłamie. Dobra. Następna. Upstairs Bouncer. Aha, czyli pewnie to będzie to samo, co w latanie... Tak. To jest to samo, tylko że teraz idziemy w górę i znowu ten sam gościu, tylko że bardziej odchudzony. I nie mam pojęcia, jak się tym steruje. Chyba tylko mogę skakać. I teraz na przykład on sam skoczył. Wyżej. Nie mogę nim sterować. Co jest w ogóle... Dobrze. Następna. Pokaż błąd. Okej. No już w tą grę jakbym się uparł, to bym chyba mógł pograć. Albo jakbym był małym dzieckiem, to... No dobrze. Kolejny. No i to tyle. Kolejna gra. 17. No to będą karty, tak? No. Nie ma sensu dłużej się w to bawić. 18. Kopalnia. Dobrze. Weźmy na... Aha, czyli miny. Pomyliłem się. Chodzi o zwykłego sapera. W wersji na konsolę Overmax. No tak, to jest tryb easy, więc tutaj tak łatwo nie zginę. Dobrze, następna. Wyścigi.
Już od razu widać, że wyglądają tak jak te pierwsze wyścigi na Javę. Identycznie, tylko że tam chyba była lepsza grafika. Nie rozumiem sensu podrabiania 3D, skoro można zrobić 2D i to grywalne. A coś takiego wygląda bardzo źle. Do tego wesoła muzyka, która oczywiście nie pasuje do klimatu. Dobrze. Kolejna gra, 20. To już chyba koniec. A nie, 30 miał być. Tym razem GT Racing. Wow. Jeszcze lepsze 3D. Tym razem w kokpicie auta. I znowu ten sam dźwięk przy starcie. Od razu mówię, że auto zachowuje się, jakby było czołgiem. W ogóle nie czuję, że mogę tym za bardzo skręcać. Daję na maksa, kierownicę w lewo, a tutaj nic się praktycznie nie dzieje. A nie, nie, nie. Jedynie jak omijam samochody, to te samochody przechodzą albo w lewo, albo w prawo, w zależności od tego, jak mam kierownicę ustawioną. A tak... No i wtedy coś się dzieje na drodze. Jak mijam te samochody i są zakręty, ale tak to praktycznie samochód zachowuje się, jakby był topornym czołgiem na szynach. A można tu w ogóle... W ogóle jak ciężko się tutaj rozbić. Co się dzieje, jak się rozbije? Mhm. Zostaje przeniesiony, tak jakbym był na tych szynach. Cały czas. Dobrze, koniec. Nie, nie, to pewnie będzie to pair matching, to pewnie będzie to samo, tylko pewnie z kotami albo z kimś innym. Nie, nie, nie. Skacząca Mary. Pomysł na gierkę bardzo fajny. Ogólnie lubię tego typu gry. Po raz pierwszy spotkałem się z czymś takim na Commodore. Była taka gra, tylko że bardziej złożona. I tam był bardziej taki klimat zamków, zamkowy. Wyglądało to świetnie. Takie udawane 3D, to był chyba jakiś rzut izometryczny, coś w tym rodzaju. Nie pamiętam tytułu, ale wyglądało świetnie. To też jest grywalne, nie powiem, że nie jest grywalne.
Parking lot. Ok. Więc musimy... I znowu ten dźwięk. Ok. Więc musimy przesuwać auta, żeby jedno mogło wyjechać, to ze strzałką, tak żebyśmy, jakbyśmy nie wiedzieli, że akurat o to chodzi. I dostajemy punkty. No dobrze. Kolejna gra. Dogs. Ok, co to będzie? Gra logiczna, tak. Czyli musimy tak przesuwać tymi pieskami, te pieski, żeby każdy był na swoim kolorze, tak? Jeden mamy pusty. Dobrze. Okej. I znowu ten dziwny gościu, tylko tym razem jest w Egipcie. Z bardzo niezadowolonym sfinksem, który wygląda dosyć dziwnie, okej. Scenografia świetna. Dlatego klimat jeszcze poprawia ta mumia, która jest odkopana jakimś cudem nie w ziemi, tylko leży ponad ziemią. Okej, kolejna gra logiczna. Jeśli ktoś lubi. Dobrze. Przypuszczam, że będziemy musieli mu zrobić drogę z tych klocków. Tak. Okej. No to też jest grywalne. Kolejna gra grywalna. Właściwie można ich policzyć na palcach jednej ręki, jak na razie. Brick Blaster, okej. No tak myślałem. Stare, dobre odbijanie piłki. I kolejny raz mogę zaliczyć jakąś grę do grywalnych. Jeśli komuś się bardzo nudzi albo jest dwulatkiem, czemu nie? Okej, wystarczy.
Małpki. Dobrze, zobaczymy, co to będzie. Czemu one się palą i czemu jak dostają banana, ich oczy zmieniają się na czerwone? To są jakieś mroczne małpy? A, one chyba są zdenerwowane, jak się palą, ale tych oczów nie rozumiem. Dobrze, wystarczy. To już prawie koniec. Ostatnia gra. Ha. Łasica zbierająca jajka. Aha, ta nam sygnalizuje, że... Wow, udało się. Mhm. No... Te jajka są jakieś zatrute w ogóle? Co tu się dzieje? Bo ilekroć nas dotkną, zmieniamy kolor na zielony. Może to są jakieś atomowe jajka. W tajemniczym laboratorium, które tylko wygląda jak zwykły kurnik. No cóż. Level zaliczony. Dobrze, nie. Zbyt dużo dziwnych rzeczy tu się dzieje. Mała pszczoła? Arkanoid. Z gościem w czapce znowu. Wow, to są jakieś nuklearne, kwasowe, znaczy chciałem powiedzieć, pszczoły. Też widać efekt jakichś dziwnych eksperymentów. Jedyny gościu, który może uratować świat, to jest ten ktoś na deskorolce. Tajemniczy mściciel. Tak zwany. Próbuję zrozumieć tą fabułę tej gry i pomysł na to. Przypuszczam, że nikt się nad tym nie zastanawiał, tylko po prostu zrobili to, co zrobili. <sighs> Więc to... A nie, jeszcze 33. Dobrze. Już chciałem powiedzieć, że to koniec.
Ta gra nawet wygląda ładnie. Przyznam. Okej. I jest grywalna, w to bym grał. Pierwsza gra, która jest grywalna. To znaczy nie pierwsza, ale która jest w którą by się chyba najlepiej grało. Dobrze, mimo wszystko i tak dużo czasu już minęło. Co to jest? Czyli przekładamy te klocki, żeby ułożyć pewnie obrazek, tak. I wtedy te klocki nam maleją, dobrze. Też nie najgorsza gra. Widać można, gdyby reszta była takich fajnych, to by była świetna konsola. Domyślam się, co to będzie. Okej, zagapiłem się. Okej, ale pomysł sam w sobie też fajny. Kolejna fajna gra. Jakby nie było. Biorąc pod uwagę cenę tej konsoli, dobrze. Więc to wszystko. Cóż mogę więcej powiedzieć? Gierki homebrew, które mają różny poziom, jedne są grywalne, drugie nie. I nawet zdarzały się tam dość fajne tytuły, w które może bym pograł dłuższą chwilę. Więc chyba każdy w tym momencie odpowiedział sobie na pytanie, czy warto mieć tą konsolę, czy nie. Ja jej nie polecę i rzekłbym, że za tą cenę warto, ale za cenę 40 zł jest mała konsola w joysticku, która ma o wiele więcej grywalnych tytułów. Kolejnym minusem tej konsoli jest duża ilość baterii, które musimy włożyć, żeby wszystkie kontrolery działały. Razem wyjdzie nam aż 8 sztuk. To jest najlepiej zrobiony kawałek plastiku, jaki widziałem w tej cenie. Jest gruby, solidny, cóż, tylko zawartość mogłaby być trochę lepsza. Ale zostawiam wam to do oceny. Udanej zabawy przy oszczędzaniu zawartości kieszeni.
Audio Jungle.